Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku jestem w jednej z wytwórni, a raczej w melinie kokainy. Jak widać, wszyscy mają przerwę, bo towaru jest po prostu pełno. Także sprzedamy sobie go teraz. Zobaczymy, ile zarobimy. Ponad milion, ale na sesji jest ponad dwadzieścia osób chyba. Chyba że ktoś poszedł. Miejmy nadzieję, że nie.
We on? Okay. It's a boat drop. Product's loaded and waiting. Uh, they'll pay more for it if you get it to them quick, so get on over to the dock.
Pięknie. Łodzie. Pewnie jeszcze kilka ich jest. A gdzie to jest? No to super. Dobra, to może polecimy sobie z Sparrowem. Tak będzie chyba najszybciej. Chociaż szybciej by było Rage'u, ale... No dobra, spróbujmy Rage'u jeszcze sobie załatwić. Gdzie mi go tutaj postawi? O, po drodze. Bardzo mnie to cieszy. Także wiadomo, co sobie weźmiemy. Dobra, to zostawiamy. Możemy sobie wrócić z Sparrowa z powrotem. A my sobie lecimy Rage'u do łodzi. Na pewno trochę czasu zaoszczędzimy i będzie to na pewno znacznie szybciej niż nawet Toreadorem, którym ostatnio sobie podróżuję. Łodzie czekają, a ja muszę gdzieś wylądować. Dobra, jakoś się udało. Okej, nieważne, ważne, że już jestem przy łodziach. Siadamy, płyniemy, tylko nie wiem gdzie. Yy, daleko? Niedaleko. Aha, tylko że jest pięć punktów. Dobra, to może troszkę zająć. To co, ten czas sobie przyspieszymy. Będziemy się tylko zatrzymywać w tych punkcikach. No i tyle. Zobaczymy, jaki będzie zysk, ile zarobimy.
Drugi punkcik zaliczony. Kolejny punkcik zaliczony. To już trzeci. Czwarty punkcik. No i piąty gdzieś, a nawet niedaleko chyba. No, kawałek, ale w linii prostej na szczęście, bez żadnych przeszkód oprócz fal. No dobra, mamy pierwszą piąteczkę zaliczoną. Zajmijmy się drugą. Rage'u sobie tutaj e, załatwmy. Może będzie gdzieś blisko. Nie sądzę. Dobra, ale za to jest Sparrow bliziutko. Nie mam pojęcia, gdzie mi samolot dało, ale mniejsza z tym. To mi wystarczy. No i dobra, zaczynamy kolejną wycieczkę. Nawet niezły czas, więc zepnie się to wszystko. No i mamy taką samą drogę do tych pięciu punktów. Pogoda się poprawiła, więc powinno być nieco szybciej. No i tyle. Jeden zaliczone. Dwa zaliczone. A nawet siedem, a nie dwa. Ósmy punkcik. Jesteśmy już za połową, a czasu zostało ponad połowa. No i dziesiąty punkcik. Ostatni dla tej łodzi. No i dziesięć już jest. Dobra, czas na kolejny lot z Sparrowem.
A może się uda jeszcze zorganizować Raiju? Czy może nie? Chyba nie. Dobra, mamy ostatnią łódź. Także ostatnie pięć punktów przede mną i będziemy mieć milion plus jakaś tam premia. Zobaczymy, ile będzie. Ja liczę na półtorej miliona. To w sumie będzie ze dwa i pół, trzy miliony w sumie z tych wytwórni. Oczywiście na premii to wszystko jest jeszcze razy dwa. Ale niestety nie wszędzie udało się wyciągnąć sto procent, bo niestety serwery Rockstara różnie działają. A właściwie to działają, jak im się podoba. Także wynik jest jaki jest. Jak tu się nic nie wykrzaczy, to będzie półtorej miliona około. A tymczasem mamy dwunasty punkcik. No i pozostały jeszcze dwa. No i ostatni, finałowy. No i mamy tylko milion czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące, bo niestety mało tutaj graczy jest. czternaście razem ze mną, więc tylko tyle jest. No w sumie mamy około dwa i pół miliona. Także na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!